Cześć widzowie! Witam was w kolejnym odcinku. A bardziej bo powiedziałbym, witam was ponownie i zaś się przedstawię. Przedstawię wam się, bo ja jestem Krzysztof Filip. Znacie mnie z kanału Godzilla dwa tysiące pięćdziesiąt cztery. Tak, założyłem... No, Pasia! No i kojarzycie mnie ze właśnie kanał Godzilla dwa tysiące, ale postanowiłem założyć drugi kanał i witam was w pierwszym odcinku, w którym zapoznam was, co będę robił na tym drugim kanale. Bo jak wiecie, mój kanał, teraz mam drugi kanał Godzilla dwa tysiące pięćdziesiąt cztery gry. No i na tym kanale będę jakieś gry tam właśnie omawiał i grał i pokazywał. A więc robi się ciekawie, co nie? Robi się ciekawe, co nie? A więc, no i dzisiaj wam opowiem, jak, jak właśnie i co, co będzie głównie, więc chodźmy do jednego miejsca. Mhm. Mhm. No i głównie będę na tym kanale właśnie gry grał, wam to pokazywał. No i to jest pierwszy odcinek, którym wam właśnie to... A że no i... No co? No i też będzie kilka informacji w tym pierwszym odcinku na moim drugim kanale, więc pierwsza informacja, jeszcze raz wam mówię, co, czego nie ma kolejnych odcinków, a więc no... Nie wiem, jakie były stare bajki jeszcze no dni Junior, więc proszę pomóżcie mi, bo naprawdę jestem w ciężkiej sytuacji, ja potrzebuję jakąś bajkę poza Simry Shani i Szybcia, jaka była w przeszłości, powiedzcie mi, bo bajkowy świat wilków to może w przyszłości, ale coś innego. Może ten kanał z tym chłopcem i dziewczynką i tym zielonym robotem. Przypomnijcie mi nazwę tej bajki.
Ale być może to ona będzie w kolejnym epizodzie, muszę sprawdzić. Zobaczyć coś tutaj. Ale no. Ale koniec tych informacji takich, co w pomocy teraz głównie. No i też planuję, że będzie taki sam filmik, ale na trzecim kanale. Jeśli wy dobijecie sto subów, to właśnie założę trzeci kanał, w którym będzie, będę omawiał reakcję. A to by było bardzo fajne, więc proszę, dobijcie mi. W przyszłości może założę jakiś gry plus czy coś. Zobaczymy. Ale proszę was, żebyście to zrobili. No ale chodźmy. No i w tym epizodzie głównie wam powiem, jakie na pewno będą reagowane gry, jakich będę grał. A więc na pewno pokażę wam Minecrafta, Robloxa i, i jeszcze kilka innych gier. Subskrybujcie kanał, a ja idę do cienia, do mojego domku.
Będziemy się popatrzyli na całe?
No i,
No możemy. Ja sobie poglądam.
no i kontynuujemy. Więc poczekajcie. Nie.
Ja nie wiem, co to się
Mogłem przyjechać i ci powiedzieć, ale masz mój wóz. A ja jestem zbyt leniwy, żeby iść taki kawał drogi.
No i pewnie pokażę wam w tym odcinku moje stare gry,
I zostawiłem. Powiedział, że po ciebie przyjedzie.
które grałem kiedyś, tylko uciszę telewizor.
Kiedy? Może dzisiaj? Ale chyba raczej jutro. Jest zajęty.
O. Idealnie. A teraz pokażę wam w tym pierwszym.
Proszę Państwa, witamy Was w pierwszym odcinku. Krzysztof Filip, Łysy z rąbiem za pociągiem.
No proszę.
<laughs>
Aha, no i już wam pokazuję. No i te linki to są moje stare gry. To wcześniej, później odkryłem, ale głównie grałem w tą grę, Paper Minecraft, tą podróbkę Minecrafta wtedy wcześniej jak ogarnąłem ten Lanter, to właśnie w to grałem. Grałem w Empire i Big Farm. I w Big Farm właśnie grałem bardzo długo, bo z dwa lata chyba. No i pokażę wam, jakie są efekty tego działań. No i pokażę wam tak, żeby to To jest głównie, to będzie więcej było chyba tutaj filmów o ludziach i blogach, ale napiszę to jako ludzie i blogi, zobaczymy. Może jeszcze można dodać, ale to są postępy, jakie zrobiłem przez kilka lat i wcześniej w ogóle to miałem Big Farma na Firefoxie, ale później też mam stare zdjęcia, w którym mogę pokazać wam właśnie stare zdjęcia z moich gier. Na przykład mogę wam pokazać, bo udało mi się zachować, gdzie kiedyś zaczynałem właśnie tą przygodę i w ogóle tam był opis w ogóle Firefoxa i miałem tam różne rzeczy dziwne. Na przykład Gplaya, noob. <laughs> Kiedyś bardzo lubiłem Gplaya, ale kiedyś, jeśli chcecie, to na reakcji, jeśli dobijecie sto subów, to na pewno.
Już idę.
A więc to jest to.
Gdzie mój telefon?
Ja nie wiem.
Właśnie tu. Firankę poprawić, jak mi był normalnie.
No i to są efekty moich działań. Możecie nawet posłuchać muzyczki.
Mhm. Tak? Dajesz filmiki na stronę? Aha, teraz akcja tym.
Bo to jest mój drugi kanał, na którym nagrywam gry.
Mhm, dobra. Dobra, szefie, masz kanału w Google jeszcze trochę.
No jak widzicie, mam poziom siedemdziesiąty ósmy, więc brakuje mi bardzo mało do osiemdziesiątego, a więc przez ten cały czas nieźle nabiłem z levelami, nieźle levelowałem. Teraz gram w to, bo wiecie, mam inne zainteresowania, wiecie, teraz mam Robloxa, Minecrafta. Muszę jeszcze pokombinować z routerem, więc pomóżcie mi też, bo muszę odpalić sieć LAN i naprawić ten problem z prywatnymi serwerami. Ale no tak w wolnej chwili może gram w Become. Też gram w Empire. Też. A skoro Empire Goga, to bardzo często mi znikały kanały właśnie gry, właśnie konta z Good Game Empire, więc teraz wejdźmy na Empire. Też nazwać to Good Game Big Farm, żeby też było się, ale teraz pokazuję wam. Miałem bardzo dużo, ale skończyłem zawsze na poziomie trzynastym, takim tam. Miałem zawsze jakiś posterunek czy coś, ale wchodzę już. No i mam poziom szesnasty w tej. No, na szczęście zachowałem, włączyłem tam sobie. No, teraz gram mniej, ale jeśli chcecie, to w przyszłości. I to jest moja, no, jest znacznie mniejsza od tego, co mam na Big Farm. Ale no, to jest Imperium jednak. Mam tu, to jest główne królestwo, nazywa się Gniezno Polskie, a drugie to się nazywa Kraków Polski. I też będzie tak nazywana Warszawa Polska. Warszawa Polska. Ktoś mi tu zrobił sabotaż. Naprawimy oczywiście. Wy możecie patrzeć, jak to robię. Może jeszcze kiedyś nagram film bez w ogóle gadania. Bo to by było najlepiej na moją gadaczkę.
Lubi, lubiłam takich ludzi, którzy robili roleplaya, nie gadali, można słuchać wszystko, co robią. Też w farmingu bardzo. O, pięknie, mam trochę prezentu, ale... O, całkiem dużo mam węgla, ja walę.
Jeśli mnie tam rozstawisz,
Hmm.
wściekłem się Rosjanom
Lepiej coś tu pobuduję, bo inaczej to ja w ogóle nie przetrwam. Na przykład coś wojskowego, na przykład taki oto piękny werbunek dla żołnierzy. No to dopiero i też ulepszę to. O, dużo lepiej. Teraz przynajmniej moje jakoś wyglądają. I oczywiście będzie trzeba później zrobić wieżę.
Tak myślę, pomyśleć, że nieumiejętny to nie kawałek Myślisz, że cię nie znam? Że nie potrafię przejrzeć twoich kłamstw?
Pięknie mamy koszary i teraz będzie można ulepszyć na przykład wartownię. Oj, trzeba trochę poczekać.
Król zawsze według Chcesz to odrzucić, ale odrobinę pieniędzy? Nie uczyłem cię chciwości.
No i jak widzicie, ja tu mam tylko jedynie drewno i to, więc na szczęście ja mam tutaj obok, mogę pokazać wam, jest wolny posterunek.
Życie trochę dalej, tak? Wystarczy pozwolić. osiemdziesiąt lat. Kiepskie meble i słaby
Co do cholery ktoś mi tu przejął posterunek, ale odbiję go na pewno.
Kobieta bez zachęty.
Ale ktoś tu przejął mi posterunek, wytyfy. A to miał być mój posterunek. Ale typ wywalił chyba, wywaliło mu grę. Na szczęście, to będę musiał podbić ten posterunek. Mam w ogóle ja tam siemanko, powalanko po przerwie. Mam też sojusz z takim typem wcześniej, miałem z nim wojnę, ponieważ miałem inny sojusz, miałem własny sojusz. Nie spodziewałem się. I moje piękne diamenty. O, ale to znaczy rubiny, ale i tak mam dużo. Tylko wejdę do swojego zamku, no wejdę do Gniezno-Polskiej i będzie trzeba na pewno ulepszyć majątek, ale to zajmie trochę, bo trzeba trochę wylewować. Jest majątek w ogóle? A tu jest majątek. No będzie trzeba poziom dziewiętnasty, więc trzy levele. Jeśli chcecie, bym to zrobił, to spokojnie zrobię to. No, no ale wchodzę tutaj jeszcze do jednej gry Paper Minecraft, ale to będzie tylko taki mały. Grałem kiedyś, ale teraz wiecie. Jeśli chcecie kiedyś, to może zagram na przyszłym koncie. Jeśli chcecie, to w przyszłości dalej, to może stworzę nawet inne konta.
Ale więc... No i to na tyle na ten odcinek. Paper Minecraft to taka mini gra w dwa D Minecrafta. No i no nic ciekawego, chociaż są tam mapy. Jeśli chcielibyście, to kiedyś może ogarnę, jak zrobić własną mapę i zrobię to kiedy z przejścia Paper Minecrafta. Przejścia czegoś tam. Wiecie, o co chodzi. No i no to na dziś. Jeszcze zrobię tu kilka zdjęć na mój piękny komparland. Dlaczego jem? No i to zamknę ten komp, żeby nikt nie wiedział, co to jest za cholery, chociaż pewnie... Chociaż nie widać w ogóle. Robię tu jeszcze zdjęcie. A to się nie da zdjęć. A da się. Ale ze mnie dupek. No i zrobiłem kilka zdjęć. No i widzimy się w drugim odcinku. Oczywiście, a tak jak zrobiłem w moim pierwszym kanale, tak zrobię na drugim. Będą pierwsze trzy odcinki będą nazwane mój pierwszy, mój drugi, mój trzeci, a później już nie będę tak nazywać. To wy musicie sami policzyć, bo ja nie będę głupcom odpowiadać. Chociaż wy nie jesteście głupckami oczywiście. Nie chcę was wywalać. No zobacz, dobrze. A teraz żegnam was, no i proszę, powiedzcie mi, jakie były przeszłe bajki z Nick Junior. Prawda, dajcie mi pomysł, albo wejdę na jakąś stronę od Nick Junior. Sprawdzić, jakie były bajki. Więcej. Ale żegnam was, no i pa, pa, pa. Na, na, na.